Tysiące demonstrantów protestowało przeciwko wojnie w trakcie Monachijskiej Konferencji Bezpieczeństwa w Niemczech, wzywając polityków do rozwiązań pokojowych. Protestujący demonstrowali przeciwko NATO, przemysłowi zbrojeniowemu i dalszym dostawom broni na Ukrainę, która od prawie 3 lat odpiera rosyjską agresję. Protestujący wyrazili również swój sprzeciw wobec planowanego stacjonowania amerykańskich rakiet średniego zasięgu w Niemczech od 2026 roku.
Man kommt nicht einfach da so rein.
Około 5000 funkcjonariuszy policji zostało rozmieszczonych w celu zabezpieczenia miasta. Źródła policyjne podają, że w wiecach wzięło udział ponad 2,5 tysiąca protestujących, dodając, że nie doszło do żadnych incydentów ani przemocy. Frekwencja była niższa niż oczekiwano z powodu czwartkowego ataku samochodowego w trakcie demonstracji związków zawodowych. Odbył się również osobny protest wspierający Ukrainę. Uczestnicy tego protestu wzywali polityków do dalszego finansowego i militarnego wspierania Kijowa w walce z Moskwą.